Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji Ultra i światłowodu w Twoim domu.
Jak świętować, to najlepiej cały dzień, tym bardziej, że było co świętować. Miejski Ośrodek Kultury Kamyk w Pruszkowie skończył 50 lat. W ciągu dnia jubileuszowa gala, wieczorem koncert. Podczas gali w sali widowiskowej Centrum Kultury i Sportu w Pruszkowie zaprezentowały się zespoły wokalne i grupy taneczne działające w pruszkowskim Kamyku. Podczas jednej gali nie sposób zaprezentować wszystkich, którzy zaistnieli w Kamyku na przestrzeni lat.
50 lat to przede wszystkim setki osób, które współpracują z Miejskim Ośrodkiem Kultury, to osoby, które uczestniczą w naszych wydarzeniach, no i oczywiście tysiące, tysiące mieszkańców miasta, którzy przez te 50 lat byli z nami, są z nami i mamy nadzieję, że będą. Także bardzo duże przedsięwzięcie, okrągły i przepiękny jubileusz. No i oczywiście mamy tutaj apetyt na więcej i dzisiaj jubileusz 50-lecia, ale dzisiaj też rozpoczynamy kolejny rozdział w historii naszego ośrodka, czyli kolejne 50-lecie.
Ważną częścią uroczystej gali było wręczenie okolicznościowych statuetek, które trafiły do osób tworzących niegdyś Miejski Ośrodek Kultury Kamyk i do tworzących go dziś. Statuetkę otrzymała Ewa Sowa, dyrektor Kamyka w latach 1999-2023, która ukształtowała wiele dziedzin aktywności, na których do dziś bazuje ośrodek.
Los na mojej drodze postawił fantastycznych ludzi. Wspomnienia to oczywiście nasze bogactwo, a ja wspominam okres pracy w Kamyku, no po prostu <laughs> pełna wzruszeń i sentymentów. Mnóstwo rzeczy się działo w obiekcie, którego już nie ma, prawda, przy Miry Ziemińskiej-Sygietyńskiej. Tam działo się chyba najwięcej, w tym skromnym budynku. No cóż, bardzo się cieszę jednocześnie, że projekty, które tam zapoczątkowałam, oczywiście nie wszystkie, ale są kontynuowane. I do nich należy przede wszystkim Pruszkowski Uniwersytet Trzeciego Wieku, Uniwersytet Dziecięcy, ale również takie cykle jak Talent, Pasja, Intuicja, artystyczne pasje, twórcze odkrycia, wernisaże, czy warsztaty, czy przegląd kolęd i pastorałek, ale również poranki, które tam rozpoczęliśmy przecież bezpłatnie i kontynuowaliśmy aż do okresu, kiedy się przeprowadziliśmy. No i są kontynuowane, więc napawa mnie to dumą i naprawdę ogromną satysfakcją, no i szczęściem, że to wszystko Wpisało się pięknie w historię ośrodka, ale również w historię miasta, myślę.
Okolicznościową statuetkę otrzymała również nasza redakcja za medialne wsparcie wydarzeń Kamyka. Za sprawą tych wydarzeń i wszelkich artystycznych aktywności powody do dumy z działalności Miejskiego Ośrodka Kultury Kamyk ma miasto Pruszków.
Historia Kamyka była dość burzliwa, tak, jeśli mówimy o jego siedziby, o jego funkcjonowanie. Natomiast to pokazuje, że bez względu na to, jakie były czasy, kto był dyrektorem, ta instytucja z roku na rok kwitła i to jest piękne, bo jest również pokazywana jako wzór prowadzenia naszej działalności kulturowej, tego, czego chcą mieszkańcy Pruszkowa i mieszkańcy powiatu pruszkowskiego.
Jak urodziny, to oczywiście też życzenia. A zatem Miejskiemu Ośrodkowi Kultury Kamyk w Pruszkowie na kolejne 50 lat działalności życzy się...
Żeby się nie zmieniał, żeby był tym kamykiem, którego go wszyscy mieszkańcy pamiętają. Oczywiście z inną siedzibą, ale z tym samym zapałem do powszechniania kultury, rozwoju zmysłowego i artystycznego mieszkańców i kolejnych 50 lat, aby na stałe został wpisany w historię naszego miasta.
Kultura łączy. Kultura uczestniczy w naszym życiu od zarania dziejów. Warto ją doceniać i warto rozumieć. A Miejski Ośrodek Kultury ma za zadanie ją upowszechniać. Czego życzę całemu zespołowi animatorów kultury i pani dyrektor entuzjazmu, który daje siłę do tego, żeby zdobywać kolejne sukcesy.
Kamykowi jako instytucji życzymy sobie na pewno tutaj tych pięknych przestrzeni, możliwości rozwojowych. Życzymy sobie tego, aby ludzie cały czas byli z nami, bo to przede wszystkim dla nich tworzymy naszą ofertę i Miejski Ośrodek Kultury jest miejscem, gdzie pracują ludzie i gdzie tworzymy przede wszystkim dla ludzi, więc to jest taka rzecz najważniejsza dla nas. Marzeń mamy wiele, mamy małe i trochę większe, natomiast liczymy na zaufanie, na przychylność i na obecność podczas naszych wydarzeń.
To wszystko powiedzieli nam nasi rozmówcy podczas uroczystej gali. Wieczorem przyszedł czas na koncert muzyki filmowej.
Warsaw Impressione Orkiestra. Na scenie bardzo wielu muzyków, wyjątkowe propozycje muzyczne. Orkiestra przygotowała dla nas utwory z najbardziej znanych tutaj hitów kinowych, także będą soliści, będzie orkiestra, będzie naprawdę wyjątkowo. A to wszystko dla mieszkańców naszego miasta z okazji jubileuszu 50-lecia Miejskiego Ośrodka Kultury Kamyk.
I tak oto swój jubileusz w miniony piątek przez cały dzień, aż do wieczora, świętował Miejski Ośrodek Kultury Kamyk w Pruszkowie. Wieczorny koncert z muzyką filmową poprowadziła aktorka Laura Łącz. Teraz przed pruszkowskim Kamykiem kolejne 50 lat działalności na rzecz lokalnej kultury i społeczności.